Mamy tomografię komputerową zatok i proszę zobaczyć tą białą kulkę, która tutaj jest. W tym miejscu. Tu nie ma czegoś takiego po drugiej stronie. Zaraz idę do operacji i wyjaśnię Wam, co to jest.
Więc słuchajcie, to białe, co Wam pokazywałem, to jest ciało obce w ujściu zatoki szczękowej po prawej stronie. Ja to wyciągnąłem przed chwilą. To ciało obce, muszę poproszę, to ciało obce było materiałem stomatologicznym, który został przesunięty poza korzeń zęba górnego i on wpadł do zatoki. I jak on wpadł do zatoki, to potem poprzez system transportu śluzowo-rzęskowego te rzęski go przepchnęły w kierunku ujścia, no bo tak działa fizjologia, że wszystko, co jest w zatoce, jest przesyłane w kierunku naturalnego ujścia. No i utkwił w ujściu i zablokował ujście i wywołał stan zapalny zatoki i dlatego pacjenta trzeba było operować, żeby mu usunąć to ciało obce, poszerzyć ujście i będzie zdrowy. Także już kończymy.